Cześć wszystkim, Locksmith amator, z tej strony kanał Bez Klucza. I żebyście nie myśleli, że my lockpickerzy tylko i wyłącznie otwieramy zabezpieczenia, znaczy tak to generalnie wygląda. Ale dzięki temu jesteśmy w stanie powiedzieć, które zabezpieczenia są mm, ile warte, które są lepsze, które są gorsze, które są bardziej wytrzymałe, które są mniej wytrzymałe i tak dalej, i tak dalej. Jako że non-stop pod moimi filmami przewija się jakieś tam pytanie od kogoś, jakie zabezpieczenia ja polecam, yy, jakie firmy zabezpieczenia polecam, więc dzisiaj postaram Wam się to wszystko mm, przybliżyć, żebyście wiedzieli i mieli to wszystko w jednym miejscu. Słuchajcie, yy, jest też kilka innych czynników, które, mm, na które trzeba zwrócić uwagę, zabezpieczając swoje domy, swoje mieszkania, piwnice, garaże i tak dalej, i tak dalej. Ja dzisiaj Wam też to powiem, yy, jak zwiększyć sobie level Waszego zabezpieczenia. Pierwsze, na co trzeba zwrócić, słuchajcie, uwagę, bo miałem kumpla, który przyjechał do mnie i mówi: poleć mi dobrą wkładkę do drzwi, żeby mi się nikt nie włamał. No dobra, pojechaliśmy do niego, nie było daleko i się okazuje, że gość wokoło na parterze, na wysokości pasa ma pełno okien, które są w żaden sposób niezabezpieczone. No i wiadomo, po co komu porządna wkładka, jak złodziej ma, słuchajcie, okno. Więc najpierw trzeba by pomyśleć o dobrym zabezpieczeniu okien, czyli jakieś rolety mm, antywłamaniowe, jakieś okiennice i tak dalej, i tak dalej. Na to trzeba zwrócić uwagę. Druga sprawa, słuchajcie, porządna wkładka Wam nie pomoże, jeżeli macie, jeżeli macie byle jakie drzwi. Drzwi też muszą być jakiejś porządniejszej klasy, żeby złodziej nie przyszedł, nie zlewarował, po prostu nie oparł się o nie, żeby one z zawiasów się nie, nie, nie wyrwały. To dwa, no bo jeżeli macie porządną wkładkę zamontowaną, to złodziej będzie oczywiście szukał innej metody, żeby się do Was włamać. Yy, oczywiście każda wkładka, słuchajcie, musi być obowiązkowo, nieważne jaka by była, czy to jest najlepsza, czy najgorsza, zabezpieczona, słuchajcie, obojętnie jaką rozetą antywłamaniową. Może być nawet najtańsza, ale ona już zwiększa czas, jaki, jaką, mm, czas reakcji, jaką Wy będziecie mieli yy, na zareagowanie, jeżeli ktoś by się do Was włamywał, tak? Bo ominięcie tej rozety też daje Wam jakieś dodatkowe minuty, a to są cenne minuty. I słuchajcie, zacznijmy może od tego, mm, jakie ja bym polecił zabezpieczenia. Ja generalnie jestem ogromnym fanem mm, zamków dyskowych firmy Abloy oraz jestem ogromnym fanem zabezpieczeń firmy EVVA. Słuchajcie, ale tylko i wyłącznie od modelu mm, I C S w górę. Już Wam pokażę, na czym to, słuchajcie, polega. Tu mam pół wkładki od I C S-a i słuchajcie, zobaczcie. To jest wkładka na wylot. Tu nie ma pinów. Tutaj z boku jest pięć i pięć sliderów, które są Nie, nie tylko tak, żeby podnieść, ale one są zabezpieczone również na mm, tych fałszywych bramkach. Więc słuchajcie, tu są takie małe cypelki, które się poruszają góra w dół, góra w dół. Tu jest klucz i on ma swoje wycięcia i każdy tam odpowiada mm, swojemu tam tego, temu sliderowi. To jest wkładka na czarny pas Lockpicking United, bardzo ciężka do otwarcia. A oprócz tych dziesięciu, mm, no zoomuj się, dziesięciu sliderów, słuchajcie, tu będzie widać, o, to tu po środku są jeszcze trzy dodatkowe piny. Wkładka nie jest cięta, ale słuchajcie, ona ma tutaj mm, tą płytkę lamelową i widziałem film u rosyjskiego youtubera, który pokazywał, mm, jak wygląda ta wkładka z włamania. Dwóch typów próbowało wyważyć, wyłamać, wywiercić tą wkładkę i im się po prostu, słuchajcie, nie udało. Nad tą wkładką, nad I C S-em są jeszcze lepsze wkładki od firmy EVVA. Słuchajcie, ja tu mam, tutaj mam trzy K S A, jest trzy K S i cztery K S. To praktycznie jest ten sam, ta sama wkładka. Tam pewnie chodzi o to, że mm, mógł się patent skończyć i robili nową. Chociaż nie jestem pewny. Mm, dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie coś więcej. I słuchajcie, tu też jest zabezpieczenie, płytka lamelowa przed wyłamaniem. Ten podobny system jest, bo też jest taki klucz na wylot. Tylko że tutaj już mamy, słuchajcie, kodowanie klucza na takich rowkach. I to są, słuchajcie, slidery. Dodatkowo tu jest jeszcze mm, góra-dół, prawdopodobnie system weryfikacji klucza. Ja jeszcze z tymi się wkładkami nie bawiłem. I tu działa tak samo, że wkładając zamek po prostu ustawiamy z lewej i z prawej strony, słuchajcie, slidery, a tu jest ich po sześć. Z tego, jak dobrze pamiętam, po sześć z każdej, słuchajcie, strony. Jest jeszcze lepsza wkładka od trzy i cztery K S A. Jest to, słuchajcie, nie mam jej, bo ona już jest bardzo droga. Nie mnie chyba na razie na nie stać. Jest jeszcze EVVA M C S. Tam w ogóle nie ma mm, pinów ani sliderów, tylko tam są, słuchajcie, magnesy i cała wkładka ma takie rotory i, i żeby otworzyć wkładkę, trzeba po prostu włożyć klucz, poczekać chwilę, aż odpowiednie magnesy przyciągną do siebie odpowiednie piny, czy tam zabezpieczenia i wtedy się otworzy. Także słuchajcie, ja polecam wszystko od firmy EVVA, od modelu I C S w górę. Słuchajcie, zwykła jakaś wkładka sklepowa mm, kosztuje dwieście złotych powiedzmy, tak? A takiego, takiego I C S-a, mm, którego nikt nie otworzy, nikt nie, no otworzy, no ci co będą umieli, to otworzą, tylko to już trzeba być bardzo wyspecjalizowanym na pewno lockpickerem. Zwykły złodziej, który przychodzi z ulicy, nie poradzi sobie z tym zabezpieczeniem w żaden sposób i tego nawet nie wyłamie. Frezować na pewno by frezował, ale to się wiąże już od, z ogromnym, słuchajcie, hałasem. To są te modele, które ja polecam z firmy EVVA. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dodatkowe zabezpieczenia, Ja mam tylko kłódki u siebie, nie mam y, zwykłych zamków takich mm, eurocylindrów, ale firma Abloy produkuje też te zamki dyskowe w wersjach mm, zwykłych eurocylindrów. Słuchajcie, tu mam małego Proteca, to jest mm, Protec zwykły, y, którego używam sobie gdzieś tam na siłowni, na tym. No nie da się tego też, znaczy znowu da się, tylko trzeba być mm, wyspe-, wyspecjalizowanym lockpickerem i do tego zrobić sobie mm, narzędzia, bo czego nie powiedziałem, słuchajcie, tych wszystkich zabezpieczeń nie da się otworzyć żadnymi rejkami. Do każdego tego zabezpieczenia trzeba robić swoje własne narzędzie. A zrobienie jednego i otworzenie przypuszczalnie takiego, mm, takiej wkładki w domu nie daje Wam sukcesu, że otworzycie drugą gdzieś tam, mm, jakby ktoś chciał się włamywać, tak? Mm, u kogoś mm, w domu czy w piwnicy. Ta kłódka nie jest bardzo wytrzymała, ale ona nie ma tak robić, ona ma tylko zabezpieczyć na parę minut, gdzieś tam jak idziecie się przebierać, poćwiczyć i wracacie, ktoś nie otworzy tego jak chińskie, mm, które da się zbypassować. Inną bajką, słuchajcie, to już jest taki mm, hartowany, słuchajcie, Abloy mm, Protec dwa. To już jest najwyższa półka zamków dyskowych, słuchajcie, na chwilę obecną nie ma nic lepszego. Yy, da się oczywiście to zwytrychować, ale tak jak mówię, trzeba być już specjalistą i mieć zrobione specjalistyczne narzędzia. Jest, słuchajcie, do tego dekoder mm, do Abloya zamków dyskowych, ale dekoder kosztuje mm, około czterech tysięcy euro, więc nie sądzę, żeby zwykły złodziej yy, pozwolił sobie na zakup takiego narzędzia. Poza tym zdekodowanie tego nie trwa pięć do dziesięciu minut, tylko naprawdę trzeba sobie, yy, trzeba spędzić trochę czasu, żeby yy, takie coś zdekodować. Do tego to wszystko jest tutaj hartowane, ciężkie do przecięcia. Mam taką jedną starszego typu, którą będziemy testować. Będziemy próbować to wiercić, frezować, ciąć i zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Także słuchajcie, to jest to, co polecam ja. EVVA, firma EVVA od modelu I C S w górę oraz, słuchajcie, Abloy, mm, Protec, Protec dwa. Oczywiście wszystkie inne też dadzą egzamin, bo jak widzieliście, otworzenie Exeka nie było proste. Sam musiałem wymyśleć metodę, jak to zrobić. Da się, ale też są genialne. Oczywiście jest dużo więcej, słuchajcie, zabezpieczeń genialnych, które można stosować, ale no, ja po prostu ich nie mam. Yy, mogą być troszeczkę tańsze, ale są też troszeczkę gorsze, tak? Na przykład, yy, no już by przewijało się, bo pominę to po prostu, bo yy, trzeba by poświęcić chyba cały dzień, żeby wymieniać wszystkie zabezpieczenia. Yy, ja się skupię na tych po prostu najlepszych.
Jeżeli chodzi o najniższą półkę zabezpieczeń, które jest warte uwagi, to tu mam dwa zabezpieczenia, które poleca nasz polski najlepszy lockpicker. Znaczy nie, nie polski, bo jest, ja, ja będę jest najlepszy na świecie. On polecał, słuchajcie, łucznika E osiem, którego ja już otwierałem. I też nie było to jakieś proste, bo on ma, słuchajcie, tutaj mm, zastrzeżony profil klucza, więc operowanie wytrychem w środku jest strasznie utrudnione. Do tego jest tutaj yy, przycięty, że ciężko jest go wyłamać jakimś narzędziem. I Gerda, słuchajcie, EXXO. Gerda EXXO to jest, tak jak powiedział sam ja będę do mnie, że to jest podróbka mm, Secure Me, mm, że pewnie się skończył jakiś patent i Gerda po prostu zrobiła na wzór tego. Tutaj, słuchajcie, jest, to jest zamek na klucze Boże nawiercane i on tutaj ma, z tego co ja pamiętam, dziesięć pinów, plus ma slidery z boku, więc spikowanie, wytrychowanie tego też jest y, dość kłopotliwe, a i wyłamanie tego mm, też nic nie da, bo jest tutaj zamek ponacinany. Oczywiście nie wiem, jak to jest z wierceniem, tutaj na pewno jest zabezpieczone, bo tu są już widzę piny mm, przeciwprzewierceniowe. O, tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć jest tutaj pinów, słuchajcie, w środku. Z czego chyba jeden jest podwójny połączony. Ale dobra, to są, to jest ostateczność. Jeżeli nie macie kasy, to są dwa zabezpieczenia, które bym polecił jako po prostu już niżej, żeby nie schodzić, i to w ostateczności. Co dodatkowo mogę wam powiedzieć? Słuchajcie, elektronika. Jest teraz, teraz tyle dostępnych, słuchajcie, narzędzi i urządzeń na rynku, że można się zabezpieczyć bez żadnego wiercenia, bez żadnego mm, kłopotu. Takie kamery, słuchajcie, mm, Wi-Fi. Stawiacie gdzieś w rogu mm, i taka kamerka, mm, słuchajcie, nagrywa, powiadamia, wysyła powiadomienia o wykryciu ruchu, o wykryciu osoby, wykrywa nawet płacz dziecka. Mm, można się z nią, przez nią połączyć i nawet rozmawiać. Yy, ona uruchamia alarm nawet. Ustawień jest multum yy, i naprawdę warto. Słuchajcie, i możecie, macie do wyboru tutaj dwa, dwa, dwie możliwości nagrywania. Tutaj niżej można sobie włożyć kartę i nagrywać, słuchajcie, lokalnie, o czym zaraz Wam powiem. Albo wykupić tam za dwa euro na miesiąc, słuchajcie, chmurę i wszystko jest wrzucane na chmurę. I kamera, co fajne, nie nagrywa mm, cały czas, tylko po detekcji ruchu zaczyna nagrywać, mm, żeby nie marnować, słuchajcie, miejsca. To są takie dwa modele, które ja mam. Ten mniejszy, słuchajcie, to jest, zobaczcie, jak paczka fajek i on lata ze mną wszędzie, na każde wakacje, na każdy wyjazd, gdzie potrzebuje być lekko, troszeczkę zabezpieczony. No wiadomo, w hotelu do pokoju mogą się dostać różne osoby, a nawet, co Wam powiem ciekawą rzecz, bo ktoś zaraz powie, no ale są oczywiście zagłuszacze Wi-Fi, gdzie kamera nie będzie działać. Oczywiście, jeżeli nagrywacie na chmurę, tak, ale na przykład ta kamera, nawet jeżeli nie ma Wi-Fi, a jest ustawione nagrywanie lokalne, to nagra Wam obraz.
Nawet nie mając połączenia Wi-Fi. Wi-Fi w przypadku nagrywania lokalnego jest tylko i wyłącznie do tego, żeby sobie odtworzyć yy, nagrywanie poprzez program, tak? Więc, tak jak powiedziałem, ta kamera lata ze mną wszędzie i co ważne, słuchajcie, jak robicie takie zabezpieczenia, to zostawiacie wiadomość tylko i wyłącznie dla siebie. Nie mówicie wszystkim około, że macie kamery, że macie, no z zewnątrz to wiadomo, widać, bo yy, jest taka na przykład jeszcze, którą ja używam yy, do wędzenia. Jak mnie mamy w domu i chcę sobie skontrolować wędzarkę, to mam taką połączoną kamerę Wi-Fi zewnętrzną. Tak jak, tak jak i ta, tak i ta, one się, słuchajcie, kręcą wokoło, mm, obracają, możecie sobie ustawić różne punkty, no ale nie będę teraz tu prezentował kamery, tylko chcę Wam pokazać mm, to, że można yy, sobie coś takiego yy, zrobić. I nawet jak powiedziałem, ktoś by przyszedł zakłócaczem, zakłócaczem sygnału, gdzie nie byłoby Wi-Fi i kamery, które by miały mm, karty pamięci wewnątrz, one będą nagrywać i nawet jakby by się coś stało, nie daj Boże, zginąłby Wam rower z podwórka albo coś mm, i kamera nie miałaby zasięgu Wi-Fi, to i tak będziecie mogli zobaczyć, kto to zrobił, bo było nagrane mm, lokalnie. I ja zawsze każdemu, słuchajcie, powtarzam, nie wolno ufać tylko i wyłącznie jednemu zabezpieczeniu. Jest teraz tyle elektroniki, tyle wszystkiego, że słuchajcie, można to zrobić naprawdę w bardzo prosty i szybki sposób, po prostu włączając wtyczkę do kontaktu, stawiając to w odpowiednim miejscu i będziecie już widzieć. Yy... To by było w sumie chyba na tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Jakie zabezpieczenia polecam, Wam powiedziałem, o elektronice Wam powiedziałem, o słuchajcie, oknach Wam powiedziałem, o drzwiach Wam powiedziałem. Generalnie to, jeżeli ktoś chce coś dopytać lub czegoś nie powiedziałem, to dawajcie do komentarzy. Zrobimy może z tego taki temat, żeby każdy mógł tutaj wejść pod ten film i poczytać, jakie macie na przykład jeszcze wy porady, jakie wy macie zabezpieczenia u siebie, co możecie polecić. Także yy, no chyba wszystko, nie będę więcej przedłużał. Dzięki bardzo za oglądanie materiałów, za to, że jesteście, bo ten kanał istnieje tylko dzięki Wam. I słuchajcie, yy, dajcie jakąś łapkę w górę, zostawcie jakiś ślad po sobie, będzie mi bardzo miło, będę wiedział, że moja praca nie idzie na marne. I co? Dzięki wielkie i do następnego materiału. Cześć!